I dzisiaj druga część naszego obby. Tak, naszego obby Minecraft. Dawno nie było tej części, no ale postanowiłam ją nagrać dzisiaj, więc okej, jesteśmy już na tym miejscu, gdzie skończyliśmy. No i przechodzimy. Okej, teraz mamy takie płytki pół, takie półpłytki z złota. Aha. O kurde, ale to jest trudne. Dobra. Okej, proszę. To jest jakiś typ. Muszę go wyprzedzić, słuchajcie. No, ja muszę być pierwsza. Oczywiście. Dobra. Zejdziemy tu przez tunel. What? Okej. O, to jest już koniec. Ja nie mogę. No to my to zaraz przechodzimy i nagrywam następny filmik. Patrzcie. Prawie to przeszliśmy. O kurde. Prawie spadłam. Ej, a ty co tu robisz? Halo? Ej, ona ma admina? Co to? Jej, super! Co to? Ui, dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa!